Siemaneczko, witajcie z tej strony Perezzone. Dzisiaj tak troszeczkę można powiedzieć publicystycznie, chociaż publicystyka to trochę duże słowo. Tak yy, o grach trochę, ale nie, nie gameplayowo, czysto nie gameplayowo. Chciałbym wam zaproponować kilka gier, które są idealne na aktualny czas, na tak zwany czas zarazy. Tych gierek mam z sześć, jak dobrze kojarzę, mam wybranych. Tak, mam wybranych sześć gier, trzy gry są to gry singlowe i trzy gry są grami typowo koopowymi. A więc zacznijmy. Pierwszą, pierwszą grę, którą mam wam do zaproponowania, to jest Forza Horizon cztery. Jeżeli lubicie piękne obrazki, jeżeli lubicie <clears throat> dużo, dużą dowolność, jeżeli chodzi o y, ilość pojazdów w tej grze, no tak z trzysta fur jest, myślę, lekko. I to przechodząc od takich y, typowych cywilnych typu Golf trzy, Golf dwa, idąc y, poprzez auta terenowe, kończąc na super, super samochodach, tak, typu, nie wiem, Bugatti, tak, Veyron, Bugatti y, Chiron, albo Lamborghini, Ferrari, wiecie, te marki z najwyższej półki. Możemy tutaj, naprawdę mamy wielką dowolność, jeżeli chodzi o jazdę. Mamy duży fragment okolic Edynburga odwzorowany. Dodatkowo mamy tutaj zmienne pory roku, co kilka dni zmienia się na mapie pora roku, a ze zmianą pory roku wiadomo, że samochody zachowują się inaczej. Odblokowane są inne, y, specjalne, że tak powiem, wyścigi. No i mamy też dużo różnych y, aktywności, tak? Możemy y, różnego rodzaju wyścigi, wyścigi uliczne, wyścigi terenowe, wyścigi rajdowe, typu drag, drifty, jest tego naprawdę ogrom. Mamy też duże możliwości tuningu, jeżeli chodzi o pojazdy. Może nie takie jak w Need for Speedach, ale w Need for Speedach nie mamy tylu samochodów. Aczkolwiek jeżeli mm, posiadają te samochody kity, body kity, na przykład Rocket Bunny, to taki kit znajdziemy w tej grze i możemy go jak najbardziej zainstalować. Modyfikacji silnika jest za to dużo więcej. Możemy zmieniać silnik, yy, zmieniać napęd z na przykład przedniego na tylni, z tylniego na cztery. Więc tutaj też jest całkiem duża liczba możliwości. No i to powoduje, że na przykład możemy sobie stworzyć Golfa czwórkę, który będzie leciał lekko ponad trzysta na godzinę i później, wiecie, no przy takiej prędkości ta fura jest praktycznie nie do prowadzenia, no ale mamy takie możliwości, możemy to jak najbardziej yy, wykonać. Jeżeli chcemy na przykład ścigać się multiplayerowo, nie ma problemu, łączymy się z serwerem, są gracze, możemy się z nimi ścigać.
Aczkolwiek też sztuczna inteligencja, tutaj muszę zaznaczyć, sztuczna inteligencja, czyli drivatarzy, bardzo, bardzo dobra rzecz. Oni uczą się na podstawie tego, jak my jeździmy. W sensie, jeżeli na przykład będziemy przecinać zakręty, to nie zdziwmy się, jak sztuczna inteligencja też będzie przecinać te zakręty kilka wyścigów później. Jeżeli będziemy lecieć agresywnie, uderzając yy, auta jeden o drugi, nie ma problemu, sztuczna inteligencja też się tego nauczy i też będzie wobec nas brutalna. Same widoki, sama grafika, jest to po prostu tak świetnie zrobione. Można po prostu, nawet jeżeli nie chcecie robić wyścigów, można sobie po prostu jeździć samochodem i zwiedzać te, <clears throat> zwiedzać ten fragment Wielkiej Brytanii.
Od pierwszych oznak życia gdzieś pod wodą, przez wielkie bestie epoki kamienia, aż do pierwszych ludzkich kroków na dwóch nogach. Wiele przetrwaliśmy. Teraz zaczyna się twoje największe zadanie. Z kołyski cywilizacji musisz zaprowadzić nas do gwiazd.
Drugą grą jest Cywilizacja szóstka.
From the seeds of this small settlement shall you grow our empire.
Ogólnie piątka, czwórka, trójka, gry z gatunku cztery X.
Our people await your command.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o civkę, ja zawsze z cywilizacją mam taki problem, że siądę na pięć minut, po tych pięciu minutach mam poranek następnego dnia.
With these builders, we will forge our civilization piece by piece across the land.
Gra wciąga jak bagno. Rozbudowujemy oczywiście w tej grze swoją cywilizację yy, i doprowadzamy do zwycięstwa.
Basic agriculture provides much needed sustenance and stability for our people.
A te zwycięstwo możemy wykonać w kilka sposobów, na przykład podbijając resztę cywilizacji, co w szóstce nie jest wcale takie proste, ze względu na to, że sztuczna inteligencja potrafi być zadziorna w, w walce.
Farms may also be added over resources such as rice fields to further develop our lands.
Możemy rozwinąć naukę i wysłać naszych obywateli w kosmos.
Quarries provide greater access to building materials, increasing our insight in construction.
To jest zwycięstwo naukowe.
Our builders' efforts are not in vain.
Religijne. Możemy naszą religię, którą tworzymy, rozwinąć do religii dominującej.
Beyond developing the surrounding area, we may now make improvements to the city itself.
Mamy również zwycięstwo kulturowe poprzez zdobywanie dziedzictw kulturowych, tworzenie wielkich artystów, wielkich muzyków, wielkich malarzy i zbierając te dzieła w odpowiednich budowlach, aby sprowadzać coraz więcej turystów i dzięki temu możemy kulturowo wygrać.
Advancements such as granaries and water wheels better the lives of our people. We are now ready to expand our reach beyond our borders. These brave settlers are ready to carry our culture into the unknown.
Mamy kilka różnic pomiędzy poprzednimi częściami, a tą tutaj szóstą.
The lands before us are filled with untold resources and dangers.
Po pierwsze, robotnicy nie są nieśmiertelni. Jak dobrze pamiętacie, w piątce
We must choose the site of our next city carefully.
jak był robotnik, to puszczało mu się automat i on wszystko obudowywał i tak dalej.
Gazing upon the ocean, our new city's inhabitants already plan on how they may rule the waves.
Tu tak nie ma. Yy, ma, że tak powiem, budowniczy, jednostka budowniczego ma kilka akcji do wykonania, no załóżmy cztery, i po tych czterech ta jednostka ginie.
However, alone and isolated, this new city will not prosper. To truly thrive, we must become one people.
Kolejna kwestia. Drogi nie są budowane przez budowniczych, drogi budują szlaki handlowe, czyli jakby nie patrzeć, tak jak jest historycznie.
These traders allow us to connect our people.
Budowanie miast. Miasto musi być zbudowane w pobliżu akwenu wodnego.
Changing resources between our cities brings with it great advances.
Jeżeli nie jest, to musimy wbudować tak zwaną dzielnicę z, z akweduktem, która zajmie nam pole, ale doprowadzi wodę i dzięki temu to miasto będzie się mogło rozwinąć. Jak już wspomniałem o y, dzielnicach.
It is the dawning of a new age.
Rozwój miast i budowle, które są wewnątrz miasta, typu spichlerz yy, i tak dalej, pomniki i tego typu rzeczy, to zostaje jak najbardziej w centrum miasta.
Our cities are now free to develop as never before. For the first time, our civilization spreads beyond the heart of our cities, allowing for the creation of new districts,
Aczkolwiek, jeżeli byśmy na przykład chcieli budować yy, coś pod, pod, pod wiarę, no to musimy zrobić dzielnicę yy, kościelną. Jeżeli chcemy rozwijać w tym mieście przemysł, no to dzielnicę przemysłową.
each with its own focus and distinct advantages.
Handel, dzielnica handlowa. I każda z tych dzielnic zajmuje pole na mapie.
Religious districts strengthen the faith of our people.
Więc trzeba dobrze planować budowę miast, ponieważ jeżeli to zrobimy źle, to możemy zahamować rozwój naszego miasta, ograniczyć ilość jedzenia, które trafia do miasta i wtedy trzeba będzie się szlakami handlowymi posiłkować, aby to zdobyć.
Inspired to create true wonders within our lands, we push our civilization to new heights
No gra bardzo fajna i, i piątka i szóstka, aczkolwiek szóstka z dwoma dodatkami, czyli Rise and Fall i Gathering Storms, dodaje dużo ciekawych rzeczy.
and find that we are capable of true wonders.
Stolice innych cywilizacji mogą wpływać na nasze miasta. Im dalej te miasto jest zbudowane od naszej stolicy.
But our cities do not always need to follow the same path.
I przez to możemy stracić miasto.
Where one looks inward for enlightenment, the other focuses on more pragmatic concerns.
To miasto stanie się wolnym miastem, a później ze względu na to, że jest blisko innej stolicy, to tamte państwo będzie mogło to miasto przygarnąć do siebie i to bez żadnych problemów.
The creation of this district allows for the greater protection of our people.
Mamy cykl tak zwanych złotych, złotych er. Kiedy kończymy daną epokę, no to adekwatnie do tego, jak jesteśmy rozwinięci technologicznie, dostajemy odpowiednie punkty i boosty na kolejne epoki.
Barracks provide much-needed combat advantages, further bolstering our forces. For there will always be those who wish to destroy all we have accomplished.
Mamy również wszelakie kataklizmy, topienie się lodowców poprzez używanie kopalni węglowych i tego typu spraw.
Barbarian forces continually prey upon our lands. Thankfully, we are now prepared.
Wtedy podnosi się woda na mapie, są zalewane pewne fragmenty, więc trzeba budować wały. Jest oczywiście O N Z, kiedy postulujemy pewne rzeczy i ten, w ten sposób też możemy wygrać, jeżeli nasze postulaty będą jak najbardziej głosowane przez yy, wszystkich.
Our warriors are well trained, but this is just a raiding party. To ensure the safety of our borders, we must defeat the enemy at its source.
Także jest dużo roboty, jest też bardzo dużo ras. Niestety też tutaj mamy ciemną stronę, więc dużo jest D L C z rasami. No ale tutaj niestety z tym nie wygramy w ogóle. No niestety taka polityka firmy. Jeszcze raz, grę polecam, tylko pilnujcie się z czasem.
Opowiem ci historię o najgorszym pośród ludzi. O człowieku, który nie chce spłacić swoich długów.
Ładne cięcie, Wiedźminie. A teraz może mi powiesz, czemu wtrącasz się w nie swoje sprawy?
Trzecią grą jest oczywiście nasz Wiedźmin trzy. Wiadomo, ta gra już ma pięć lat, dużo ludzi przeszło ją, ale na pewno są też ludzie, którzy do niej nie, nie siedli, na przykład ze względu na brak czasu i tak dalej. Jest to idealny moment ze względu na rewolucyjność gry względem gatunku R P G. Mamy bardzo mało questów tak zwanych FedExowych, czyli idź, przynieś, pozamiataj. Każdy quest poboczny jest obudowany, można by powiedzieć, troszeczkę jak opowiadania i każdy z tych questów ma historię obudowaną fabularnie. Zazwyczaj te zadania można wykonać na dwa sposoby. Wątek główny też jest całkiem ciekawy, dużo intryg, dużo zwrotów akcji i gra jest długa. Sama podstawka to dla mnie zajęła tak z pięćdziesiąt sześćdziesiąt godzin. Dorzucając dwa dodatki, no to mamy ponad, ponad sto godzin yy, zabawy. Oczywiście polska wersja językowa też dużo dorzuca, piękna grafika. Ta gra nadal jest benchmarkiem, jeżeli chodzi o karty graficzne, a to już coś znaczy. Overcoocked. Ta seria ma już dwie części. W tych grach jesteśmy kucharzami i grając y, tam te dwie, trzy osoby musimy przygotowywać jedzenie, wydawać je, y, czyścić gary. Jedzenie, czyli składniki, które mamy, musimy odpowiednio przygotować, poddać obróbce termicznej i tak dalej. Ale żeby nie było prosto, nasza kuchnia zazwyczaj nie jest zwykłą kuchnią. W pierwszych etapach jak najbardziej mamy zwykły kwadrat i to jest zwykła kuchnia. Później na przykład mamy tak, że nasza kuchnia to są trzy samochody, gdzie dwa jadą po prawej, jeden jeździ po lewej. I ten po lewej raz jest po jednej stronie, raz jest po drugiej stronie i na przykład jedno auto ma pewną grupę składników, drugie auto ma pewną grupę składników i czasem trzeba te składniki połączyć, żeby wydać jakąś potrawę. No i wtedy zaczyna się kombinowanie, ścisła współpraca, czyli to, co przy coopie jest najlepsze. Ja polecam, tylko trzeba pamiętać i uważać, że tutaj może dojść do kłótni i tak dalej, bo coś komuś nie wyjdzie. Wiadomo, jakie tutaj zawsze emocje są przy grach koopowych, ale tu przy Overcookcie to bardzo trzeba uważać, bo można, można tutaj doprowadzić do jakichś sporów wśród y, rodziny, znajomych. Oczywiście można grać na kanapie, można grać po sieci, nie ma żadnego problemu.
On the right side, you see Leo was already in prison.
Drugą grą koopową, a już czwartą na tej liście, jest gra A Way Out.
On the left, you see Vincent, who just arrived. Now, if you look to the right again, you can see that Leo can be controlled while Vincent is in a cutscene.
Na bardzo wysokim poziomie wykonana jest ta gra. Jest to gra, ja bym nazywał tak zwany buddy movie, nawiązanie do tych filmów z lat osiemdziesiątych.
Here is another one. Vincent and Leo are now in the laundry room. Your goal is to smuggle sheets using a laundry cart.
Do wyboru mamy dwie postacie, Vincenta oraz Leo, i ich los przecina się w więzieniu.
You can approach the scenario in different ways. Either get the cart with Vincent.
Wychodzi na to, że obaj trafili do więzienia przez tego samego człowieka, więc postanawiają z tego więzienia uciec.
You know, I got a good pack right here. I think it's got your name on it. It's, uh, broken. I don't know.
Or with Leo.
Tutaj bardzo ważna rzecz, tej gry nie można przejść samemu.
Yeah, but I think those two guys are just about to fight.
Muś, muszą być dwie osoby, ale ze względu na to, że muszą być te dwie osoby, do grania, na przykład jeżeli chcesz pograć z kimś przez internet, nie na jednej kanapie, no to wystarczy jedna kopia.
In a way out, you will
Jedna osoba ma tą grę, druga osoba, że tak powiem, wysyła link zaproszeniowy i wtedy ta druga osoba pobiera odpowiedniego klienta, dzięki któremu możecie grać w tą grę wspólnie. Jak zapewne myślicie, jeżeli jest coop, to jest dzielony ekran. Tutaj niekoniecznie, czasami dochodzi do tego, że ten ekran jest zmniejszany, na przykład ekran jest też dzielony na trzy. Jest całkiem ciekawy, jeżeli na przykład dochodzi do sekwencji quick time eventowych, na przykład podczas yy, ucieczki ze szpitala, którą teraz pewnie widzicie w tle, to wtedy ten ekran w ogóle nie jest niczym yy, przedzielony, tylko kamera bardzo zgrabnie przychodzi od jednego bohatera do drugiego i wtedy musimy po prostu działać. W pewnym momencie jedna osoba, w drugim druga. Bardzo trzyma to w napięciu i praktycznie każda zagadka, jaka jest w tej grze, potrzebuje współpracy. Na przykład uciekacie przez rwącą rzekę na łódce i obie osoby muszą w odpowiednim momencie zawiosłować, odpowiednio wtedy ustawiając tą łódkę, aby dopłynąć. Ewentualnie mamy duży szyb, przez który musimy wejść na samą górę i wtedy też razem współpracując, klikając w odpowiednim momencie przyciski, wchodzimy na wyższe szczeble. Ja grę tą przeszedłem dwa razy, bardzo świetnie się przy niej bawiłem. Bardzo, bardzo wciągająca historia z mocnym twistem fabularnym, o którym wam nic nie powiem oczywiście. Także gra od E A, która jest bardzo fajna i co więcej, nie są on, E A nie jest pazerne w tym przypadku, bo można mieć jedną kopię, żeby grać w dwie osoby. I to już jest coś. Na przykład taki overcoocked, jeżeli chcesz pograć z kimś przez neta, to i ty, i ta druga osoba musi mieć tą grę. A tutaj wystarczy, że jedna z was tą grę posiada. Ja bardzo polecam, bardzo się przyjemnie bawiłem z Kwiatem na przykład, gdzie nagraliśmy tą grę. Jeżeli chcecie sobie przypomnieć, w opisie znajdziecie link do playlisty z tą grą.
Welcome, adventurer, to an R P G unlike any other. In a world forsaken by the gods, the people need you to become their next divine.
Trzecia gra, Divinity Original Sin. I tutaj mamy dwie części, po dwie części mają taki sam system.
Before you venture forth into the huge and sprawling realm of Rivellon, however, you need to decide what role you will play.
Mamy tutaj grę R P G, która jest koopowa, kanapowo-koopowa. Co więcej, możecie zrobić tak, że jedna osoba wykonuje jedne questy, druga drugie i tak naprawdę gracie w jedną grę i łączycie się tylko przy questach głównych na przykład.
Become a haughty lizard, perhaps, a flesh-eating elf, or even an undead dwarf. Or six origin stories, each with their own unique history and talents.
Albo wykonujecie wszystko razem.
I was destined to become the next emperor.
Nawet są takie sytuacje, że między bohaterami, które, których stworzyliście w tej grze, macie dialogi normalnie i jedna osoba może odpowiedzieć w jeden sposób, druga w drugi, nie musicie się zgadzać, co też jest bardzo fajne.
During your journey, these heroes can also be recruited as companions. Right you are. Lead the way. Your personality and background will determine your dialogue choices, quests, and challenges as you journey to replace the lost divine.
A jak wiecie, jeżeli mamy jakieś gry R P G, gdzie mamy drużynę, no to wszyscy się tam zgadzają pod jedną decyzję, bo ty masz tego bohatera, lidera.
Unfortunately, there can only be one, so the relationships within your party shall be put to the test.
Tu tak totalnie nie ma.
But before we get there, we have an astonishing amount of things to do.
Gra też duży nacisk kładzie na, można powiedzieć, fizykę obiektów, na elementy środowiskowe.
Befriend animals, grow wings, teleport enemies, or friends into burning pits of fire.
Na przykład mamy postacie, które są zamoknięte, bo na przykład był deszcz albo rzuciliście czar deszczu.
Sneak, steal, talk to ghosts, and even tear the faces off dead enemies to do shape-shifting monsters.
Widząc, że te postacie są zamoknięte, rzuci czar błyskawicy. Wtedy dochodzą dodatkowe obrażenia.
Craft etiquette or pizza.
No i te właśnie takie środowiskowe rzeczy trzeba wykorzystywać.
And use your powers of persuasion to get yourself out of sticky situations.
Też bardzo tutaj ważnym czarem jest czar telekinezy.
And if things don't go your way, you can always fight.
Przestawiamy na przykład beczkę z ogniem, jedna postać podrzuca pod wrogów, a druga strzela.
Combat is dynamically turn-based, and during your turn you look for opportunities to use the elements and terrain to your advantage.
Ze strzały albo z magicznego pocisku ta beczka wybucha, zadając dodatkowe obrażenia.
Exploit your strengths and your enemies' weaknesses.
Na wyższych poziomach jest to bardzo, ale to bardzo konieczne do używania.
But remember, your foes will try to do the same. Divinity Original Sin two is the only R P G of its class on consoles to deliver split-screen co-op.
Więc jeżeli chodzi o R P G tutaj koopowe, myślę, że Divinity jest tutaj najlepszym, ale to najlepszym sposobem na pogranie sobie przyjemnie na kanapie.
There's no I in party, so either start your adventure with a friend, or jump into a game and watch the screen part as you work together or alone to reach your goal.
Mam nadzieję, że podobała Wam się ta lista. Jeżeli macie jakieś swoje gry koopowe, gry, przy których teraz spędzacie czas podczas tej całej kwarantanny, dajcie znać oczywiście w komentarzu.
Often, your characters' ambitions are at odds with one another, so compromise or collaborate to reach your objectives.
Trzymajcie się w zdrowiu przede wszystkim, no i słyszymy się w kolejnych materiałach.
You can play the entire game with a friend in dynamic split screen, or online as a party of four.
Hej!